Cześć, witajcie w najnowszym odcinku Szołżaka. Jestem Ola.
Cześć Ola, fajnie rozpoczęłaś tego Szołżaka.
Ale wiesz, gwiazdy mogą być tylko dwie.
Poprzeszkadzamy ci trochę.
Dzięki, chłopaki. A teraz zobaczmy,
co w programie!
W dzisiejszym programie. Co w tym roku na Kortowiadzie? Akademia Gier. Studenci przeciw białaczce. Kortowskie zawody autostopowe. Spajsu Koonaa! Dzień Czekolady. Ajdol. Miss Wenus.
A teraz skrót informacji z uczelni.
Rektor spotkał się z przedstawicielami wszystkich sekcji AZS w celu omówienia ich aktualnej sytuacji. Na UWM-ie po raz kolejny odbyły się Dni Humana.
Oddałem wszystko. Togę, biret, łańcuch i klucz do gabinetu, łącznie z kluczem do bram wydziału.
W tym samym czasie na Wydziale Humanistycznym miały również miejsce Dni Afryki.
Afryka nie jest tylko to, co jest w mediach. Afryka to nie jest tylko sensacja, to nie jest głód. Jest inna Afryka.
Odbył się koncert wiosenny dla przyjaciół zespołu pieśni i tańca Kortowo. Popatrzcie, jak pięknie hopsają. Nikolaus Kopernikus wybrany.
Statuetka ta ma być wręczana osobom zarówno z uczelni, ale także osobom spoza uczelni, które mają wybitne zasługi w dziedzinie nauki, sztuki, propagowania idei humanizmu.
Szymon coś kamerą kręci.
Paula z Majkiem ciągle gada.
Arus dzisiaj nam opowie,
jak powstaje Kortowiada!
Powiedz, jak będzie wyglądała w tym roku parada, bo nieco się będzie różnić od tej poprzedniej.
Parada w tym roku dochodzi do Wysokiej Bramy, ale nie wchodzimy na Starówkę, tylko skręcamy w lewo w Plac Jedności Słowiańskiej i potem idziemy już prosto do Kortowa.
W czwartek po paradzie na parkingu, na którym stoimy, dokładnie za nami, gdzie widać samochody, będzie stała mała scena, na której będą odbywać się wybory najpiękniejszej studentki naszego uniwersytetu.
W piątek na tej samej scenie odbędzie się bój wydziałów, jak co roku. Tematami scenek w tym roku są Chyżo przez Polany i Nie każdy chłop z widłami to Posejdon.
Pierwszy raz w tym roku ruszamy z Toy Campem, czyli z polem namiotowym dla wszystkich ludzi, którzy przyjadą na Kortowiadę do Olsztyna, a nie mają gdzie nocować.
Na Górce Kortowskiej przed kortowską publicznością zobaczymy na pewno takie zespoły jak Koma, AC Drinkers, Kult, Happy Set, Betel, Zabili Mi Żółwia, Anti-Dread, Dubioza Collective.
W niedzielę, jak co roku, postaramy się pobić rekord Guinnessa.
W tym roku stawiamy na największą liczbę biretów podrzuconych do góry jednocześnie.
Zapraszamy, będzie się działo.
Zapraszamy.
Jak widać, dajemy z siebie dużo, a dla was chcemy dawać jeszcze więcej. Tak jak dawcy szpiku.
Studenci wspólnie przeciwko białaczce to hasło przewodnie Fundacji DKMS tworzącej bazę danych komórek macierzystych. Olsztyn jest jednym z ponad 20 miast, a UWM jedną z 40 uczelni, na których studenci mogą się zarejestrować, by stać się potencjalnym dawcą szpiku. Jakie trzeba spełniać warunki, żeby stać się dawcą?
Trzeba mieścić się w przedziale wiekowym od 18 do 55 roku życia, ważyć minimum 50 kg i mieć przy sobie dowód osobisty.
A ty jesteś dawcą?
Jestem od 3 lat. Prezent na 18 zrobiłam sobie. Na 18 urodziny zarejestrowałam się.
Pani pielęgniarka tak się pięknie uśmiecha, tak zachęcająco, proszę zobaczyć. To chyba zupełnie nic nie boli, jak się kuje tą żyłkę.
Na pewno nie. Na pewno nie.
Dlatego warto.
Z takiej intencji to warto.
Jak widać, wystarczy tylko trochę dobrej woli, żeby stać się czyimś bliźniakiem genetycznym. Jeżeli wy nie zdążyliście się zarejestrować, nic straconego, wejdźcie na stronę www.dkms.pl.
Właśnie znajdujemy się pod Rakorem, gdzie już za chwilę odbędą się ostatnie eliminacje do Ajdola, a gra jest warta świeczki, bo wygraną jest występ na Górce Kortowskiej podczas Kortowiady.
Parę chwil było tak namiętnie.
Tańczyło całą noc, nie ma...
Długo przygotowywałeś się do występu?
Z godzinkę.
Dużo napisałeś swoich tekstów?
Ponad 100 na pewno.
Jako organizatorka jesteś zadowolona z publiki, jaka dopisała dzisiaj?
Dzisiaj tak. Poprzednio mogło być lepiej, aczkolwiek dzisiaj było super.
Jeszcze więcej osób przewidujecie w półfinale?
Myślę, że tak. Będzie też więcej osób śpiewało, bo to będą osoby, które zostały wybrane w poprzednich eliminacjach.
W tym roku jest strasznie wysoki poziom i mówię to z czystym sercem, bo byłem bodajże 4 lata pod rząd, czy 3 lata. Także no pierwszy raz w tym roku poziom wykonawców po prostu ogromny.
W Kortowie króluje kreatywność. Studenci i wykładowcy z Wydziału Matematyki i Informatyki założyli Akademię Gier. Nakładem ich pracy powstaną prawdziwe gry komputerowe.
Marzenie każdego gracza zostało spełnione.
Cycki?
Akademia Gier, czyli Mała Krzemowa Dolina, wystartowała na Wydziale Matematyki i Informatyki. Uczestnicy zajęć będą tworzyć własne gry komputerowe.
To może tak. Seksowna pani archeolog biega z pistoletami po jaskiniach.
Dobre!
Akademia Gier ma na celu skupić całą branżę gier komputerowych tutaj u nas w regionie, gdzie niestety nie jest na tyle rozwinięta jak w drugiej części Polski. Chcemy skupić tutaj ludzi tworzących gry, tworzących grafikę. Chcemy ich nauczyć, jak tworzyć gry komputerowe, co w tym celu należy zrobić, z jakich narzędzi korzystać, no i żeby finalnie stworzyć jakiś projekt.
Czy osoba, która nigdy nie miała nic wspólnego z programowaniem, ma szansę odnaleźć się w Akademii Gier?
No, na pewno ma szansę, bo tutaj, że tak powiem, nie tylko głównym celem jest nauczenie Do programowania, tak to jest, że tak powiem, jedna tylko z rzeczy, którą tutaj będziemy działać. Wiadomo, że jeszcze jest game design, czyli wymyślanie jakiejś historii, fabuły. Oczywiście grafika, czyli również ludzi zapraszamy uzdolnionych artystycznie.
I jak idzie?
Dobrze, już kończę.
Także no, niekoniecznie muszą przychodzić ludzie, którzy są nastawieni tylko i wyłącznie na pisanie programów.
Są piękne, kruche i głębokie.
Choć ich miejsce jest w kuchni, nie może ich zabraknąć na żadnej dobrej imprezie.
Miski.
Nazywam się Iwona Grodzicka.
Jestem Agata Jachimowicz.
Nazywam się Patrycja Polakowska.
Wenus Show są to wybory najpiękniejszej studentki w Kortowie.
Nazywam się Jagoda Soszyńska.
Nazywam się Ola Murawiec.
Nazywam się Monika Jacyńska.
Przygotowania do Wenus Show polegają głównie na próbach, które odbywają się 2 razy w tygodniu dla każdej dziewczyny oraz sesje zdjęciowe.
Nazywam się Dieta Polkowska.
Nazywam się Daria Świerska.
Nazywam się Antonina Sztompka.
Nazywam się Gosia Jackiewicz.
Nazywam się Karolina Drzewiecka.
Nazywam się Klaudia Zawadzka. Nazywam się Paula Szulerecka.
Nazywam się Paulina Klimek.
Nazywam się Ola Kozłowska.
Jestem Natalia Giedroyć.
Znana jako najlepszy antydepresant. Słodka i uwielbiana od zawsze. Czekolada. A jaką wy lubicie najbardziej?
Truskawkową.
Białą z rodzynkami.
Orzechową.
Mleczną.
Gorzką.
Słoninę w czekoladzie.
Z krzesłem.
Z kapciem.
Z gruzem.
Z mięsem.
Najbardziej wartościowa jest czekolada gorzka. W takiej czekoladzie jest zdecydowanie więcej składników mineralnych, takich jak magnez, wapń czy fosfor i no jednak ma pozytywny wpływ na nasze zdrowie. Jednak idzie w boczki, tak jak ktoś lubi czekoladkę, to jednak proponowałabym tak trochę rowerek później albo pobiegać sobie. Coraz więcej jest kosmetyków na bazie czekolady. Ona i wygładza, i nawilża, i rozjaśnia nam cerę. Także jak najbardziej panie mogą poprosić chłopaka, tak, czy kolegę, żeby ją czekoladą nasmarował i później, no nie wiem, może skonsumować.
Nawet o tym nie myśl.
Niestety, może też uzależniać. Kochają ją największe obżarciuchy. Co z tego? Legenda głosi, że i tak pójdzie w cycki.
Po co wydawać pieniądze na podróże, skoro można jeździć autostopem? Podrzucisz mnie?
Jasne, wsiadaj.
Uczestnicy drugiej edycji kortowskich zawodów autostopowych mieli okazję przekonać się, że podróżowanie na stopa to wspaniała przygoda.
W zeszłym roku pomysł wypalił, okazał się strzałem w dziesiątkę.
Tu jest mapka, tu mamy metę, Zamość, pole namiotowe.
Spotyka się bardzo ciekawych ludzi, szczególnie jak się mówi właśnie, że to są zawody autostopowe.
A możesz nawet, pewnie tu masz jakiś filmik nagrać.
Chcemy jechać do Warszawy, potem do Lublina, z Lublina do Zamościa. To jest plan idealny. Nie zależy nam na tym, żeby być jak najszybciej.
A gdzie jest ten Zamość? Baza, tu pająk, mam jedną muszkę.
Kilkadziesiąt par pokonało autostopem trasę z Olsztyna do Zamościa. Wszyscy szczęśliwie dotarli do mety.
Moda na kulturę japońską dotarła do Kortowa. Zobaczcie wywiad z oryginalnym zespołem Spice Ukona.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krzysiek, a to jest Spice Ukona. Kacha na perkusji, Marcelina na wokalu, Kasia i Joichi na gitarach oraz Maciek na basie. Razem tworzą zespół
Spice Ukona!
Skąd nazwa zespołu?
Spice Ukona oznacza po prostu taki kącik z przyprawami i właściwie tak sobie pomyśleliśmy pewnego dnia, że w sumie każdy z nas jest inny, na co dzień interesuje się czym innym i jesteśmy taki różni jak różne rodzaje przypraw, ale razem tworzymy taką fajną, egzotyczną mieszankę.
A jaką przyprawą ty jesteś?
Ja jestem kozioratka Fęgurek.
Konnichiwa.
Konnichiwa. Szołżak ga hajimaru yo.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia następnym razem!
Słuchajcie, jeszcze jedna sprawa. Potrzeba nam więcej was. Przychodźcie do nas, zapraszamy. Chcemy was w naszej ekipie.
Jeżeli uważacie, że jesteście dość szaleni, żeby dołączyć do nas, to czemu nie?
Chodźcie, przychodźcie, zapraszamy. RCI, Bryła, E. <laughs>
Słuchajcie, już niedługo Kortowiada, także życzymy wam miłej zabawy.
Udanej zabawy.
Oczywiście alkoholowej zabawy, bo to idzie wszystko w parze. Jest to telewizja rozrywkowa, dlatego nie bójmy się tego słowa zabawa. Przede wszystkim bezpieczna, także trzymajcie się i bawcie się dobrze.
Rozwijamy ciało! Nie ma lekko! Klata! Biceps, ale przede wszystkim talia.
Tylko talia!
Magic the Gathering!
Jest godzina 6 rano w sobotę. Nie śpimy już chyba tydzień cały. Próbujemy skończyć Szołżaka, żeby wyszedł na czas. Wychodzi to z różnymi efektami.
I z zaskoczeniem.
Pamiętaj, żeby zapytać o schabowe.
O co?
O schabowe.
Prawie jak prawdziwe. Można?
Nie, dobra, jeszcze. Nazywam się Patrycja. Nie, nazywam się Patrycja. Nie, dobra.
Zawody autostopowe. Można zwiedzić świat za darmo. Polecam! Co ty robisz?
To nowe miski <laughs> zawróciły mi w głowie.
Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can turn me on.